Siema, w dzisiejszym odcinku będę próbować stać się prosem w Minecraft. Będzie to pewnie dla mnie tru- trudne, lecz myślę, że możemy dać radę. Y, A ty pamiętaj, żeby zasubskrybować nasz kanał oraz, zas- y, oraz polajkować ten film. Z góry dziękuję. Dobra. Mm. A, y, miałem przypomnieć jeszcze, że będziemy grać na serwerze Anarchia G G. Na duelsach i tutaj się będziemy uczyć. I ja najbardziej lubię na razie grać albo na krystale, albo na U H C. I dzisiaj będziemy sobie grać właśnie na te dwa tryby, bo muszę się poduczyć grać. A, bo jak pewnie wiecie, oj, tak, zrobiliśmy swoje własne S M P. I właśnie wam pokażę krótki filmik z niego. Dobra. Ale tu dostaję bęcki. A, mm. Nie on, tylko ja. Och, mój Boże. O kurde, jest problem. Co? O Boże, dobra. Ja się w ogóle zastanawiam, skąd oni mają więcej tych serc. Jak powiecie, to... Jak wiecie, to napiszcie w komentarzach. Dobra, powiedzmy sobie na krystale. Um, okej. O kur... Sam se totem wbiłem, co ja, jakim ja jestem... Totem, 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 totem!
I ogólnie to naprawdę proszę, żeby się dużo osób zgłaszało na te S M P, bo my się tak staraliśmy. I tak myślałem, że mogą być nawet trzy admini, bo będę, y, będzie lepiej. Czyli tak jakby do Zolca. Pewnie kiedyś chcieliście zagrać może na Anarchii S M P, jak, jak y, oglądaliście. To teraz możecie zagrać na naszym S M P. I na tym S M P nie muszą być same prosy, mogą być nawet początkujący ci gracze. I na razie to jest tak, na początku jeszcze wam powiem, będę od razu wam gadać zasady w tym odcinku. I w sensie więcej też macie na y, Discordzie naszym, gdzie z góry też dziękuję bardzo y, Jeremu, bo on bardzo dużo tam mi pomógł z tym serwerem na Discordzie i w ogóle z tym, tym S M P. Y, na początku to, bo je-, będzie piętnaście osób i na początku na trzy teamy się rozdzielamy. Czekajcie. Nie. Ty, bo mi się, y, set kończy. I, e, no i są niektóre też tam struktury i na początku się rozdzielamy na te trzy teamy. Okej, ja mam miecz. Tu. Ty. Krystale mi się skończyły! No ale potem też oczywiście będą robione teamy, można będzie się zdradzać i są już tam niektóre trapy zrobione. Uuu, winek. Ja nie wiem nawet, gdzie są te trapy.
Ale no, bo dużo tam struktur, w sensie nie ma tam mega dużo struktur, tam jest chyba z dziesięć. A świat na razie nie ma borderu, jak się zastanawiam i nie wiem, czy będziemy robić. I muszę tak powiedzieć, że w dniu, em, w dniu piątym, albo dziesiątym, nie, sorry, w dniu dziesiątym się otworzy end, a nether jest otw- otwarty od pierwszego dnia, tylko ja bym prosił, bo ja nie mogę wyłączyć tego nethera, tylko end mogłem. To ja bym prosił, czy y, moglibyście <clears throat> czy moglibyście wchodzić do netheru dopiero po trzecim y, dniu. Jak tak, to bardzo wam będę dziękować. Naprawdę. I w strukturach są bardzo y, też... W niektórych strukturach są albo pułapki, albo też fajne rzeczy, więc no. Dobra, ja idę na kolejne krystale. Nice. Dobra. To to. Ty, ja się sam rozwaliłem, nie? Ja. X D. Szybka runda. Nie wyszło. Pół H P. Nie. To ja muszę ten. Giniesz! Dedasz! E, I ty, tym naszym S M P naprawdę bardzo się ten inspirowaliśmy anarchią S M P, bo, bo mega lubimy oglądać.
Nice. I jak będzie, na pewno będą odcinki z tego S M P. I jak wam się spodobają te odcinki, to możecie mi napisać, to może będę robić y, live'y. I Noc też jest na właśnie y, na tym, na tym S M P, tylko że ona raczej bardziej będzie tak grać w... No w sumie ta będzie przerwa świąteczna, no to, ale trochę bardziej tak, wiecie, jak e, będzie u mnie w domu, bo tutaj mamy laptopa, ona ma, ona nie może pobrać e, T-Launchera. Ty, babcia Marysia! Co jest? Babcia Marysia jest zbyt dobra. No chodź. Co jest? Ty, jak ona rozwala! No dobra. Ty, ona Esa by pokonała na luzie. Czemu ona z kryształów nie nawala? Zaraz będzie, że z- znów za, sam się wywalę. Co jest? Ty. Ten, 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 ten. Nie, zrobimy to inaczej. Nie! No to ja sobie to zrobię tak. Jest! Ona deda! Ona deda! No.
No chodź. Może jednak się podszkoliłem jakoś? No to i tak zagramy jakieś jeszcze trzy rundki, myślę. Ło! Ło! Ty! Ej, jest problem. Ale... Ale poleciałem! Pa. Cześć. Hm. Ej, totem! Bania! Totem i bania mi padły! Masakra! To jest problem. Please. To była moja ostatnia, a jednak nie. Nie! Oh my gosh.
Co? A. Ale nie. Albo ją rozwalę, albo zginę. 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 Zginę! Zginę! Nie, przysięgam. Ostatni totem. Ostatni totem. Dobra, ja ginę, nie. Masakra. To już nie ma sensu. Oj, oj, oj. Dobra. Myślę, że tak z- ostatnie dwie rundki zagrajmy na anarchii. To myślę, że będzie git. Anarchia, anarchia. Tu, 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 tu. O nie. Oj, kolego! Oj, kolego! My sobie pewnie nic nie zadajemy, nie? Ej, ale, ale on pa panikuje. Ale panikuje, nie? To widać, że panikuje. Do swojego kobłęba zaś wpadł. Dobra, ale i- i- czemu ja z nim tak jadę? Łatwo.
Dobra, niszczę go. Podziemia to moje miejsce. Chyba żartowałem. Nie. Dobra. Co ja robię? Co ja robię? O nie, przysięgam. Bania, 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 bania! Buty! Ty, on ginie! Sam se dźwignię postawił, więc nie może ten. A, ginie. Oj, kolego. On się sam właśnie do trapa wprowadził. Mi nic nie wpada. O, on już musi ko jabłka jeść. No myślę, że to będzie winek. Coś tak myślę.
Ja sobie zjem, zjem jabłko. Refa. Ty, padło mu coś! Padł! Spodnie! Ty, on naprawdę ginie. Ty! Klata! Dobra, on ginie, on ginie, on ginie! Kolega chyba pada. Jest! Ej, bania! Dobra, on, on, on jest już dead. Dobra, uznajmy, że to jest usta- ostatnia walka, bo ona już trwa tak długo, a mu... Dobra, ginie! Jest! Zgi- zginął! Oj, ale koniec, on miał już. Dobra. No, co ja wam mogę powiedzieć? Można powiedzieć, że się już trochę poduczyłem w P V P, jak już zrobiłem cztery kile w tym odcinku. Więc no. To na tyle. Bye. Bye, bye.